Kolejny dzień. Wracam właśnie z pracy i myślę sobie, że to moje zajęcie, czyli inwestowanie na rynku nieruchomości, to nie jest coś niewyobrażalnie trudnego. To nie jest nawet coś, to nie jest jakiś high-tech, to nie jest rocket science, jak to się mówi. Natomiast tą pracę trzeba po pierwsze lubić, a po drugie trzeba umieć ją psychicznie wytrzymać. To znaczy zajmowanie się tematami, czy robisz flipy, czy zajmujesz się wynajmem i musisz dbać o to, żeby dobrać odpowiednich najemców do swoich nieruchomości, czy zajmujesz się deweloperką i budujesz jeden czy dwa domki, czy całe osiedle, a może budynek wielorodzinny, to tak naprawdę najważniejsze w tym wszystkim to jest to psychicznie wytrzymać. W każdym biznesie są trudności. Tak naprawdę życie zawodowe niesie ze sobą trudności. Więc myślę, że najważniejsze jest to się nie poddawać i nie pozwolić na to, żeby te trudności przykryły ci satysfakcję z tego, co robisz. W momencie, kiedy nie wiesz, jak sobie z czymś poradzić, to warto jest mieć wokół siebie osoby, do których możesz zadzwonić, z którymi możesz skonsultować. Warto jest być w środowisku osób zajmujących się tym, czym ty się zajmujesz, bo zawsze takie kontakty są inspirujące, one cię wspierają w sytuacjach trudnych. Moim doświadczeniem jest to, że wykonywanie czy prowadzenie biznesu ze wspólnikiem niesie ze sobą pewnie jakieś ryzyka dodatkowe czy trudności, natomiast jest też wsparciem. W momencie, kiedy ty nie masz siły i trochę tracisz już nadzieję, to ten wspólnik zawsze cię może wesprzeć. Także reasumując, wydaje mi się, że biznes, a szczególnie deweloperka, a może nie szczególnie, ale po prostu biznes taki jak deweloperka jest prosty, tylko trzeba go umieć psychicznie wytrzymać. Może nie go psychicznie wytrzymać, tylko trzeba psychicznie wytrzymać stres, który wiąże się z jego prowadzeniem.